W dniach ósmego i dziewiątego czerwca w Lubaniu w gminie Nowa Karczma odbyły się trzydzieste pierwsze Pomorskie Agro Targi oraz Pomorska Wystawa Zwierząt Hodowlanych. Wydarzenie można zaliczyć już teraz do rekordowych, ponieważ przyciągnęło ponad pięciuset wystawców i tysiące odwiedzających.
W tym roku e, połączyliśmy to z obchodami dwudziestolecia e, pomorskiego rolnictwa w Unii Europejskiej. To jest świetny jubileusz, aby podsumować dokonania i przemiany, jakie zaszły w całym sektorze rolno-spożywczym, a ta wystawa, te targi to jest przestrzeń do tego, żeby zobaczyć, jak ewoluuje też przemysł rolno-spożywczy. Mamy wielu wystawców stricte sektora rolno-spożywczego, wyposażenie obiektów inwentarskich, producenci pasz, suplementacji dla zwierząt hodowlanych, wiele stoisk związanych ze sprzętem rolniczym, ciągnikami, maszynami rolniczymi, ale oczywiście również ciągle rozwijający się sektor odnawialnych źródeł energii.
Jednym ze współorganizatorów imprezy była Pomorska Izba Rolnicza.
Jesteśmy na targach w Lubaniu, na których realizujemy piknik zbożowy. Proponujemy i serwujemy mieszkańcom, uczestnikom tego, tego, tych targów produkty pochodzące z naszych pól, wytworzone rękoma polskich przetwórców, po to, aby zachęcić ludzi do, do ich zdegustowania, a, potem, a zarazem do kupowania przede wszystkim polskich produktów, które są zdrowe, bezpieczne, nie są, są wyprodukowane tylko przy, przy użyciu dozwolonych środków i nie zagrażają zdrowiu naszych mieszkańców i konsumentów.
Na targowej scenie natomiast można było obejrzeć występy kół gospodyń wiejskich,
W tym małym kwiatku czerwonym szczęście zamyka się moje, cały mój świat wymarzony, tylko uśmiechy twoje.
a jako gwiazdor wystąpił Jacek Kawalec.
Ci wspaniali ludzie nie powrócą, nie powrócą już.
Oczywiście organizatorzy nie zapomnieli też o najmłodszych uczestnikach targów, dla których przygotowano specjalną strefę, gdzie stacjonowało wesołe miasteczko.